Kochani, czwartek adwentowy, czekamy na Boże Narodzenie. Dzień przed Wigilią dostajecie filmik z typową wigilijną potrawą. Ja jestem, słuchajcie, cały świąteczny. My uwielbiamy w domu Boże Narodzenie, my świętujemy, my robimy atmosferę, puszczamy sobie piosenki, filmy bożonarodzeniowe, a, czytamy Biblię o Bożym Narodzeniu, modlimy się razem w Adwencie, codziennie, wiecie, losujemy werset, pytamy Boga, co mówi do nas przez ten werset. Stajemy przed Bogiem, dziękujemy Mu za to, że możemy świętować, że Chrystus przyszedł kiedyś na ziemię. To jest fenomenalne. Jezus, żywy Bóg, mocny Bóg, stał się człowiekiem, żebyśmy mogli żyć, słuchajcie. Ach, to jest piękne. Ja się cieszę, bo to jest takie świętowanie urodzin cielesnych Pana Jezusa. Ale też czekamy na to, żeby Jezus wrócił po swój Kościół, że wróci kiedyś po nas, tych, którzy wierzą w Jego imię, którzy nawrócili się do Niego, żyją z Nim. Ale też, wiecie, codziennie czekamy z Wiolą, z Maćkiem, z całym Kościołem, gdzie służymy, na to, że Jezus Chrystus po prostu przyjdzie do codziennych naszych spraw. Ja jestem, słuchajcie, cały świąteczny, nazywam jest już choinka, piękna choinka, prawda, Maciej?
Tak.
Komu się najbardziej podoba?
Krystynie.
Krystynie. Krystyna to jest, słuchajcie, nasz kot z piekła rodem, który po prostu ma pół roku, wdrapuje się na sam czubek choinki i robi różne rzeczy na niej. Ja w ogóle się stresuję, bo ona zaczęła kopać w piasku i boimy się, żeby tam nam niespodzianki bożonarodzeniowej nie zrobiła. Ale kochani, gotujemy się. Wigilijna potrawa, typowo wigilijna. Jesteśmy sami z Maćkiem na razie, chłopaki w domu rządzą, czekamy, aż Wiola do nas a, dołączy. I dzisiaj pokażę wam, kochani, co ugotować pysznego na Wigilię. To będzie proste. To będzie smaczne, proste. Powiem wam, jakich można użyć trików, żeby się nie narobić, a zrobić coś fajnego. Mam przed sobą trzy słoiki. Raz, dwa, trzy. Pam. Policzyłem do trzech i nie pomyliłem się. I są w nich, słuchajcie, nasze domowe przetwory. Słoik pierwszy. Kapusta kiszona własnoręcznie przez Wiolę szatkowana, ukiszona własnoręcznie przeze mnie, wsadzona do słoika, doprawiona kminkiem w proszku, bo nie lubimy, jak nam kminek strzela między zębami, doprawiona zielem angielskim, liściem laurowym i solą. Domowa, pyszna kapusta. Zobaczcie, ona musi być taka żółta. Nie wiem, czy to widać dobrze w telefonie. Ona jest taka żółta w telefonie?
No.
Super. Ona musi być żółta. Jak jest biała kapusta, to znaczy, że dołożyli octu, pamiętajcie. Nie dajcie się ściemnić nigdy, jak kupujecie kapustę, ona jest bielutka. Ona musi być żółta.
Ona musi być niesamowicie, słuchajcie, żółta, więc kapusta kiszona. Kiedy otworzę, ona pewnie strzeli, wywali z siebie ten cały zapach kiszonej kapusty. Ja uwielbiam sok z kiszonej kapusty. Powiem wam, co będziemy z nią robić. Druga rzecz to jest zakwas barszczu. Z naszych domowych, słuchajcie, ogrodowych, pysznych buraków. Słodkich niemożebnie, są przesłodziutkie. Dodane są przyprawy, widzicie tutaj, nie wiem, czy widać czosnek, ting, ting, widać trochę czosnek tutaj. A jest ziele angielskie, jest liść laurowy, pieprz, jest zalane wodą. To się ukisiło, wodą z solą, to się ukisiło, jest pyszny zakwas buraczany i na nim zrobimy co? Maciek?
Barszczyk.
Barszcz czerwony. I trzecia rzecz, zbierane własnoręcznie grzyby w lesie. Tym razem grzyby, słuchajcie, od naszej przyjaciółki Marty, która uzbierała je rok temu i nam dała. My z grzybami mamy taki kłopot, że jak idziemy, to je zbieramy, a potem je od razu na świeżo zjadamy. Wiola zjada w sosie, robimy jakieś grzybki marynowane. Nigdy nie suszymy, bo nie mamy gdzie suszyć. Ale dostaliśmy tym razem od Marty, od naszej siostry z kościoła. Błogosławimy Marty, błogosławimy jej dzieciaki, jej męża Rafała. Dziękujemy Bogu za nich i tym razem wykorzystamy cały słoik. Co zrobimy? Kapusta i grzyby to jest genialne połączenie do wigilijnych pierogów, które zjemy z czerwonym barszczem. Jak robię pierogi? Kapustę muszę ugotować do miękkości. Ja nigdy kapusty, słuchajcie, nie mielę do farszu. Ja ją szatkuję, bo ja lubię, jak mi strzela między zębami jak jem. Ja nie lubię jeść paciek, bryjek takich, brejek. Ja lubię jeść jak chrupie, jak jest mocne i, i, i takie pyszne. Więc kochani moi, kapustę obgotuję, ona musi być mięciutka. Nie płukam nigdy kapusty z soli. Ja lubię, jak jest sól. Ja lubię, jak jest treściwa potrawa, jak jest kwaśno, słono i o to chodzi w pierogach. One nie mają być mdłe, nie mają być jak mydło, jak mawia Magda Gessler, ale mają być po prostu pyszne. Jak mawiają uczestnicy kuchennych rewolucji, tak? Jakie są pyszne, to znaczy, że są pyszne. Więc kochani, kapustę ugotujemy. Grzyby namoczę w gorącej wodzie na godzinę, one wtedy cały brud oddadzą i potem je ugotuję do miękkości. Ja też grzybów nie mielę, ja je bardzo drobno potem pokroję. Ok? I kiedy już będziemy mieli to przygotowane, to wrócę do Was z pozostałymi składnikami i powiem, słuchajcie, co się dzieje. Ale to jest w ogóle niesamowite, to jest fenomen, że możemy być dzisiaj razem, możemy w Wigilię gotować, na Wigilię gotować, dzień przed Wigilią i zdradzę Wam nasze domowe przepisy. To, o czym Wam dzisiaj powiemy, to, co się chcemy ugotować, są pierożki drożdżowe pieczone z kapustą, grzybami i pysznym mięsem. Kiedy gotujemy te pierogi, to jest nasza domowa tradycja, robimy je z Wiolą od dwudziestu bez mała lat. One rozkochały w sobie wszystkich, częstujemy nimi na prawo i lewo.
Robimy je, dlatego są naprawdę łatwe, proste, a smak ich jest nieziemski. Takich pierogów nie jedliście. Jeżeli krzywicie się na pierogi typowe z kapustą i grzybami, bo takie jałowe, bo takie siakie, owakie, spróbujcie naszych. Drożdżowe pierogi z kapustą, grzybami, ja dodaję mięsa. Cebulką, doprawione mocno pieprzem, a tymiankiem, y, rozmarynem y, i, i, i solą, dają po prostu niesamowity smak. Potrzebujecie do tego niewiele rzeczy. Ciasto drożdżowe możecie zrobić sami. Możecie pójść na łatwiznę, kupić spody do pizzy, pokroić w kwadraty. Powiem wam szczerze, my tak w Wigilię robimy, bo jest to po prostu szybkie, proste i tanie. I wtedy faszerujecie. Pokażę wam wszystko, jak to robimy, jak to smakuje. A smakuje, słuchajcie, niebo w gębie. Boże, niebo w gębie. Boże Narodzenie jest niesamowite, jest fenomenalne. Zapraszam was. Świętujcie z nami Boże Narodzenie. Farsz gotowy. Yy, kapusta poszatkowana, pokrojona, dorzucone ugotowane grzyby. Kapusty z grzybami ugotowałem. Kapusty nie przelewałem wodą. Ona musi być kwaśna, ona musi być słona. Dodałem trochę pieprzu, trochę soli i zeszkliłem cebulę. Więc kiedy zeszkliłem cebulę, to ją dodaję. Staram się nie wlewać tłuszczu z cebuli, żeby po prostu ten farsz nie był mokry. Jak zauważyliście, ja kapustę wcześniej odcedzałem na durszlaku, więc jej nie wyciskałem, ale kiedy potem już mieszam farsz ręką, to on i tak puszcza wodę, więc ja jeszcze potem już po wymieszaniu przekładam farsz na trzy cztery minuty na durszlak. On po prostu sobie odsączy się. Nie może być zbyt mokry, dlatego że po prostu nam wtedy to wszystko pójdzie w ciasto i to ciasto nam się ładnie nie zamknie, nie urośnie. Ono będzie po prostu mokre, to będzie breja, pacia taka. A my paci nie lubimy, pacia nie jest dobra. Teraz następna rzecz, kochani. Kiedy już mam cebulę, grzyby i kapusty, mogę skończyć na takim farszu, jeżeli jestem tym, który pości w Wigilię. My w domu w Wigilię lubimy też jeść mięso. Oczywiście jemy tradycyjne polskie postne potrawy, ale do pierożków dodajemy mięso, bo one są wtedy smaczne. Tak samo jak do krokietów dodajemy mięsko. Więc dodałem trochę bardzo dobrej zmielonej wołowinki, żeby to, te pierożki były dobre i, i po prostu miały, miały smaczek. Jak widzicie, widać sporo, mar- nie wiem czy widać, widać sporo marchewki, bo my lubimy marchewkę w kapuście kiszonej. Ta kapusta, którą użyliśmy, była przez nas hodowana w ogródku, była przez nas wyrwana z ogródka, posiana najpierw, Podlewana, dbana, wyrwana, przyniesiona do domu, zszatkowana i ukiszona. To jest niesamowite, kiedy możesz takie rzeczy robić samemu. Dlatego u nas w domu się nic nie marnuje. Kiedy używałem dzisiaj jajek, to te skorupki leżą tutaj z boku i czekają na to, aż pójdą sobie na kompost, bo one tam się przerobią w ziemię i będzie ziemia. Tak, kochani, funkcjonuje właśnie życie, że różne rzeczy, które siejemy w życie, one potem nam dają owoce. Więc mam farsz, ale potrzebuję ciasta. I ja mam, słuchajcie, łatwiznę. Kupiony spód do pizzy, drożdżowy. Wychodzą w tym przepyszne te pierogi. Czasami robimy sami, kiedy mamy dużo czasu. W Wigilię z reguły nie ma dużo czasu, zwłaszcza że jak się jest pastorem i ma się nabożeństwo w Wigilię, a żona jest y, odpowiedzialną za uwielbienie, różne służby y, i ciągle w biegu, więc y, kochani, my wtedy czasami idziemy na łatwiznę, y, ale robimy te pierogi sami. Możesz zrobić oczywiście ciasto drożdżowe samemu. Trochę cukru, trochę drożdży, trochę mąki, mleko, robisz zaczyn, on wyrasta, kiedy wyrośnie, dodajesz mąkę, masło czy olej, yy, wyrabiasz ciasto, dajesz szczyptę soli, yy, rozwałkowujesz i masz po prostu ciasto drożdżowe na pierogi. Takie samo, słuchajcie, jak na chałkę. Gdzieś tam jest przepis. Poszukajcie sobie przepisu na chałkę. Okej, to co ja robię teraz, jakby Maciek mógł pokazać, to ja po prostu tnę taki spód na trzy długie paski. Pamiętajcie, dla mnie kuchnia musi być zabawą, ona nie musi być dokładna, chociaż jak czasami zrobią Maciek czy Wiola niedokładnie, to ja się wściekam. I potem tnę, słuchajcie, na pięć. Będę miał piętnaście pierożków z jednego płata. Z jednego płata. I tak, to co teraz robię, biorę taki płatek. Widzicie dobrze? Biorę taki płatek i nadziewam go, nadziewam go farszem. Daję tego farszu solidnie. I teraz tak, płatek na krzyż, płatek na trójkąt. Kiedy zlepię już trójkąt, to robię tak, pach i pach. I tak jakby duże uszko idzie do pieczenia. Nie bójcie się, że coś wam wystaje, bo my tego nie gotujemy, tylko pieczemy. A kiedy pieczemy, to to nam nie wypłynie i odkładamy do pieczenia. Ja teraz popakuję wszystkie, popakuję wszystkie te pierożki. I jak już je popakuję, to do was wrócę i opowiem o tym, co będziemy dalej robić. Ok?
Jestem już z wami. Pierożki y, zapakowane, za, załadowane. Maciuś je pięknie posmarował jeszcze jajkami y, rozmąconymi. Można, słuchajcie, potem posypać albo grubą solą, albo makiem, albo sezamem. Ja nie posypałem niczym, bo nie mam niczego w domu. Y, czy jakimiś ziołami na przykład, jak lubicie. Czujcie się swobodnie. Kuchnia ma cieszyć, pamiętajcie. Tak jak chrześcijaństwo ma cieszyć, tak jak życie ma cieszyć, to ma być radość, że jesteśmy tat- ojcami, mamami, mamy rodziców i tak dalej. Zdradzę wam tajemnicę dzisiaj na coś fajnego na święta. Zanim upieką się pierożki, coś wam pokażę. Wiecie, robimy w moim domu, w naszym domu, schab długo dojrzewający. Zobaczcie. Widać, Maciek? Tak, widać?
Tak.
Schab długo dojrzewający. To jest schab, który kupujemy, po prostu kawałek mięsa i robimy z niego wędlinę na surowo. Słuchajcie, takie wędliny są strasznie drogie, ale my robimy ją sami. Powiem wam jak. Najpierw wkładamy do zwykłego naczynia żaroodpornego ten schab i zasypujemy go cukrem. Tak, żeby cukier pokrył każdą jego część, każdą jego część. I zostawiamy na całą dobę w lodówce. Kiedy ten schab już poleży, on zaczyna puszczać wodę, odlewamy tą wodę i po całej dobie w lodówce yy, myjemy go, osuszamy papierowym ręcznikiem, wywalamy ten cukier z tego naczynia, wkładamy schab znowu do tego naczynia i posypujemy, słuchajcie, solą. Solimy go całego, z każdej strony, dużo tej soli i on znowu leży całą dobę w tej soli. A na koniec bierzemy swoje ulubione zioła. Ja mam oczywiście tymianek, majeranek, bierzemy paprykę czerwoną i dużo czosnku. My mamy swój czosnek, słuchajcie, który też sami hodujemy. Takie piękne zęby ma. Trzemy ten czosnek, rozkładamy równomiernie. Jeszcze daję dużo takich całych ząbków, żeby on pachniał, pachniał czosnkiem. Więc jak nie przeszedłeś kowida, to w kowida, to w twoim domu pięknie pachnie czosnkiem, papryką, ziołami i czujesz, ty się z tego cieszysz. I teraz to, co robię, to słuchajcie, pakuję ten schab. Można go zapakować w siatkę, ale taka siatka, wiecie, w okazji, przy okazji Świąt Bożego Narodzenia byłaby brzydka. Więc pokażę wam, jak się wiąże sznurkiem taki schab. Chcecie? Pokażę, bo i tak się nudzicie, czekacie na upieczone pierożki, ja też czekam z Maćkiem, więc Macieju, gdybyś mógł pokazać mój schab i moje ręce. Widać ręce?
Tak.
Najpierw robię pętelkę na sznurku. To musi być taki sznurek do żywności. Kiedy jest pętelka, sprawdzam, czy ona się dobrze trzyma i przekładam a, przez tą pętelkę drugą kawałek sznurka. I mam taki oto, taką pętelkę. Ding, ding. Nakładam ją na schab.
Tak można, słuchajcie, robić wszystkie mięsa do wędzenia, do takich suchych. Takie suche wędliny można robić różne. Schab jest jedną z nich. Tak samo można przygotować karkówkę. Ona będzie smakowała jak taki dobry kindzuk. Można tak zrobić wołowinę, można tak zrobić boczek, polędwicę. Przekładam. Kiedy już mam przełożone, to robię, słuchajcie, po prostu pętelkę taką i przekładam znowu. I wtedy, słuchajcie, sobie ją zaciągam. O. Widzicie? Bardzo proste. I znowu robię pętelkę. Pank, pank. Po prostu tak o, pach, pach. I znowu ją przekładam. I w takich mniej więcej równych odstępach on będzie wyglądał tak bardzo elegancko. Wiecie, można komuś sprezentować taki schab. Idziesz z wizytą świąteczną. W tym roku nigdzie nie idziesz, bo nie wolno chodzić. Ale można komuś sprezentować. Bierzesz taki schab. Macieju, nie patrz, naszego nie sprezentujemy nikomu, zjemy go sami. Cieszysz się?
Bardzo.
I kolejna pętelka. Patrzcie, jakie to jest proste. To jest chwila, naprawdę chwila roboty. A robicie coś bardzo, ma się wrażenie, ekskluzywnego, bardzo ładnego i coś, co po prostu daje dużo radości. Patrzcie, i znowu tak o, i mamy zapałętane. I następna pętelka. Schab jest sowity, ważył chyba z kilo siedemdziesiąt, więc jest spory. Możecie to wszystko robić z mniejszymi schabami. My kiedyś sobie w ten sposób zrobiliśmy polędwicę wieprzową, więc polędwice nie są duże, nie są takie grube. I znowu patrzcie, pach, pach.
Już wiem, co zrobić, jak mnie zdenerwujesz.
Co mi, co, tak zaplączysz mnie? O ty, gadzie. Człowiek chowa, dba, a on chce mnie związać. E, I tak. Posłuchajcie, pogadajmy chwilę o Bożym Narodzeniu. Chcę wam coś powiedzieć. Boże Narodzenie, ja uważam, mówię zupełnie serio, nigdy nie jest przesadzone z dekoracjami, nigdy nie jest przesadzone z obchodami, bo uważam, że urodziny największego Boga, Króla Królów, Pana Panów, trzeba świętować z pompą. Żydzi jak świętowali zwycięstwo Boga w jakiejkolwiek sprawie, robili to zawsze z pompą. Dlatego ja, słuchajcie, może się narażę wielu chrześcijanom, wielu ewangelicznym chrześcijanom, czy wielu moim kolegom po fachu, ale ja lubię świętować Boże Narodzenie. Patrzcie, co robię dalej. Biorę takie mięsko, odwracam na drugą stronę i ucinam sznurek tak jakby dwie długości. Nawet półtorej wystarczy, wiecie, ale jak dwie, bo on nam się przyda. I teraz patrzcie, przekładam ten sznurek tutaj przez to i robię pętelkę, żeby go związać. Pch, pch. I teraz tak, przekładam przez następną i znowu robię pętelkę, żeby go związać.
O, i tak mniej więcej, żeby było równo. I przekładam i znowu przewiązuję przez pętelkę. Jak się uczy... Pamiętacie, jak się uczyliście wiązać buty? To też było tak podobnie. O. To naprawdę nie jest trudne. I przewiązane, i pach, i pach. Patrzcie, to trwa może z pięć minut. Może nie. A frajdy jest co niemiara. Wszystko wygląda bardzo ładnie, elegancko. I mówię wam, naprawdę można takie mięsiwo z dobrym, z dobrym jakimś ciachem ponieść do kogoś w święta i błogosławić kogoś i mieć z tą osobą fajną relację. I mamy znowu i znowu. Niestety nie możecie tego mięsiwa zrobić już na te święta, bo ono wymaga czasu. Jak widzicie, same zalewy trwają. I teraz to, co robię tutaj, to z drugiej strony końcówką po prostu związuję sobie. O. Pach, pach, pach. Pach, pach, pach. I mam schabik. Kiedy mam taki schab, to to, co teraz z nim robię, wieszam go w miarę ciepłym, nie w chłodni, w ciepłym, przewiewnym miejscu na tydzień czasu. I po tygodniu ono jest po prostu boskie. W środku surowe, ususzone, z wierzchu pyszna skórka, te smaki je przenikają, to jest przepyszne. Niestety, wiecie, najczęściej w domach można je robić tylko zimą. Dlaczego? Bo latem potrafią różne muszki wpaść do domu, nie? I siądą na takim schabiku. Chyba że macie idealną gdzieś tam y, miejscówkę. Ale my robimy go tylko od późnej jesieni do wczesnej wiosny i nim się zachwycamy. Smak jest, słuchajcie, słodko, słono, paprykowy. Uważam, że nie ma lepszego smaku wędliny. A ja w ogóle, słuchajcie, się cieszę. Jest Boże Narodzenie za progiem. Barszczyk pyka już na y, kuchence. Y, do tego naszego zakwasu zrobionego w domu po prostu dokładam jeszcze różnych przypraw, których mi brakuje i dolewam wody, żeby on nie był zbyt intensywny. I to jest cały nasz barszcz. I z tym barszczykiem będziemy jedli pierogi, które już widzę w piekarniku dochodzą. Więc ja was na chwilę pożegnam i za chwilę spotkamy się na finale naszego gotowania adwentowego. Chyba trochę mi przykro jest. Maciej, tobie też?
Mhm.
Smutno, nie, że kończymy. Ale jak nas poprosicie ładnie, to może wrócimy z czymś nowym. Słuchajcie, za chwilę nowy rok. Może wam coś jeszcze pogotujemy. A tymczasem, kochani, ja idę umyć łapy, wywiesić nasz schab do naszej spiżarki, żeby nam pięknie wysechł. Powiem wam, że już bym go jadł. On tak ładnie pachnie. I za chwilę wracamy.
Kochani, upiekliśmy razem z Krystyną. To jest Krystyna. Wow! To jest Krystyna. Upiekliśmy pyszne yy, pierożki drożdżowe. Pachną, smakują jeszcze lepiej. Do nich barszczyk, który powinien prykotać już na waszych gazach i powinno się, na waszych gazówkach i powinno się z tym barszczykiem albo pyszną grzybową zjeść. Jeżeli już macie wymoczone grzyby i je obgotowujecie, obgotowujcie, słuchajcie, z liściem laurowym, z zielem angielskim, z kawałkiem cebulki. Dodajcie nawet do tych grzybów kawałek marchewki i pietruszki, zostanie wam wywar na zupę grzybową. Potem zabielacie tylko śmietaną, dodajecie łyżkę mąki i macie pyszną zupę grzybową. Już nie musicie grzybów marnotrawić, bo one są bardzo drogie przecież. Więc słuchajcie, mamy, mamy pierożki. Kiedy byśmy rozerwali tego pierożka, on jest jeszcze gorący, ja go za chwilę spróbuję, to zobaczycie ten farsz. One są, słuchajcie, troszkę wilgotne w środku, z zewnątrz są chrupiące. Pięknie Maciej posmarował, więc zostały ładnego kolorku. Maciek, jestem z ciebie dumny. Jesteś super kucharzem. Eee, Wiecie, tydzień temu pokazałem wam książkę, która zmieniła trochę moje życie, bo zostałem kucharzem. A teraz pokażę wam drugą książkę, która zmieniła moje życie całkowicie i wszystko w moim życiu postawiła na swoim miejscu. To jest Biblia. Kiedy zacząłem czytać tą książkę, ona zmieniła moje życie. Zrozumiałem, że Jezus przyszedł na ziemię, umarł za mnie na krzyżu, zmartwychwstał, wstąpił do nieba i kiedyś wróci. I kiedy ja wierzę w to, że Chrystus jest moim Bogiem, to moje życie się zmienia całkowicie i radykalnie. Zadam Tobie pytanie. Czy wierzysz, że to dziecko urodzone w Betlejem, mam taki mały żłóbek, który stawiamy na naszym stole wigilijnym. Czy wierzysz, że to małe dziecko naprawdę było Zbawicielem? Urodzone z Marii, dziewicy, dwa tysiące z kawałkiem lat temu, w Betlejem, w jakiejś grocie dla pasterzy. Wierzysz, że takie małe dziecko może być Bogiem? Że takie małe dziecko przyszło na świat, żeby zmienić życie całkowicie każdej jednostki ludzkiej, każdego człowieka. Na koniec powiem wam coś. Ja fascynuję się tym, jak Bóg nam się przedstawia. Jednym z imion Zbawiciela jest Emanuel. Izajasz powiedział, oto Panna pocznie i porodzi syna i dadzą mu imię Emanuel, co znaczy Bóg z nami. Właśnie to znaczy Emanuel, Bóg z nami. Pomyśl sobie, że kiedy mówisz Boże imię, bo imię Jezusa, które brzmi Emanuel, w niektórych tłumaczeniach Biblii Immanuel, to mówisz, Bóg jest ze mną. On jest z tobą w twojej ciemności, On jest z tobą w twoich trudach, On jest z tobą w twojej chorobie, On jest z tobą w twojej radości, On jest z tobą we wszystkim, przez co przechodzisz.
W rozwodzie i w dobrym małżeństwie, w uzależnieniu i w wolności, w kłamstwie, w prawdzie. On jest z tobą ciągle i chce doprowadzić ciebie do pełni Bożej. Wyciągnąć ciebie z grzechu, z gnoju, z brudu i syfu najgorszego, gdzie syf, kiła i mogiła, i doprowadzić do miejsca, gdzie jest życie, pokój, radość i miłość w Duchu Świętym. On jest. Powiem coś tobie. Jemu jest niestraszna kwarantanna, koronawirus, izolacja. On jest przy tobie. Nawet jak jesteś covidowcem. I wspiera ciebie teraz, wiesz? Nie jesteś sam ani sama. Proszę, pamiętaj o tym. To dziecko urodzone w żłobie dwa tysiące dwadzieścia lat temu to jest wszechmocny Bóg. Żywy, mocny, silny, którego słowo zmienia rzeczywistość, którego słowo stworzyło świat i którego wypowiedziane słowo ten świat skończy. On jest niesamowitym Bogiem. A jego inne imię, pod którym znamy go wszyscy, brzmi Jezus. Jezus znaczy Bóg ratuje. Bóg jest zbawieniem. Zbawienie znaczy właśnie ratunek. Jezus ratownik. Pomyśl sobie, że On ciebie może wyratować z każdej sytuacji. Ta księga mówi mi, że nie ma sytuacji bez wyjścia. Nie ma. Boże Narodzenie sobie o tym przypomni. Nie ma sytuacji bez wyjścia. Kiedy już było tak ciemno, że nie można było nic zmienić, Bóg postanowił się wcielić i stał się człowiekiem, żeby była sytuacja z wyjściem każda. Żeby każda sytuacja miała wyjście. Pogotowaliśmy wam trochę przez ten adwent. Była grzybowa i krokiety, były ciastka śmieciuszki, były ciastka brownie i choinka kardamonowa. Dzisiaj są pierożki, barszcz i schab. Kiedy biorę te pierogi, one są, jeszcze parują, pachną, mm. smakują niebo w gębie. Nie można uczcić inaczej urodzin Jezusa, jak nie mając dobrych, jak, jak yy, nie szykując dobrych potraw, słuchajcie, które dają nam dużo radości. Super jest być z wami. Dziękuję, że nas lajkujecie, udostępniacie. Chcę złożyć w imieniu swoim, mojego kościoła, mojej rodziny, Wioli, Maćka, którzy dzisiaj nie, nie występują ze mną. A dobre życzenia wam. Życzę wam, żebyście uwierzyli w Emanuela. Wesołych świąt.